Czyli w takich scenariach powstaje druga część Pajek, powieści, którą napisałem kilka lat temu, yy, która miała nie mieć, nie mieć yy, kontynuacji, miała być to po prostu zakończona historia. Nie udało mi się tej powieści wypublikować, znaleźć, yy, znaleźć wydawnictwa, czyli wysłałem, wysłałem tekst autorski, yy, nie, nie znalazł się nikt chętny na to, na publikację. Także praktycznie rzecz biorąc, wydałem tylko w formie, w formie darmo, darmowego P D F u, który jest ciągle dostępny. I jakoś, jakoś tak po kilku latach teraz naszło mnie, naszło mnie myśl, że fajnie by było, fajnie by było kontynuować tą, tą historię w jakiś sposób. I no, byłem zmuszony, prze, byłem zmuszony prze, przeanalizować pierwszą część, bo pogubiłem, pogubiłem trochę wątki, muszę powiedzieć, bo to jest ponad siedemset, ponad siedemset stron tekstu. Przy, przy, po, po, podczas przeanalizowania, przeanalizowania pierwszej części też znalazłem sporo, sporo jakichś tam błędów, poprawiłem trochę stylistykę, poprawiłem trochę dialogi i jest ta wersja teraz po, po edycji również dostępna. Od jakiegoś czasu w sumie pracuję nad drugą częścią. Mam teraz napisane chyba siedemdziesiąt kilka stron i no nie wiem, czy będzie to aż tak, ta, aż tak bardzo, yy, nie wiem, czy będzie aż to tak bardzo rozbudowana książka jak, jak pierwsza część, która ma ponad siedemset stron. siedemset stron to jest dość sporo dla, yy, dla czytelnika. Dla autora to różnie bywa, po prostu czasami yy, pod, pod, pod względem autorskim to jeżeli jest jakaś wena twórcza, to można usiąść i pisać, i pisać, i pisać. To jest pewien, pewien, pewien fenomen tego. Nie wiem, czy będzie to cztery, czy będzie to też pięćset czy tam sześćset stron. Myślę, że będzie, no zobaczymy, ile mi się uda. Mam już pewien, pewne koncepty, koncepty tego, co chcę, co chcę, żeby zawierała ta druga część. I jeżeli, jeżeli ktoś z Was nie czytał pierwszej części, to zapraszam do, do sprawdzenia. Jest darmowy, darmowy P D F do pobrania. Co do postaci, które były przedstawiane w pierwszej części, no to są to postacie gdzieś tam bazujące na, na osobach, które poznałem w krótszej czy w dłuższej znajomości, jak również na telewizyjnych charakterach, czy telewizyjnych fikcyjnych charakterach gdzieś tam zaobserwowanych w różnych, w różnych okolicznościach, czy to, czy to w filmie, czy to nawet w grach komputerowych, czy, czy gdziekolwiek. No to jest cały budulec, cały budulec wyobrażenia.